Chciałam, panie senatorze, jako, pana jako znanego, wybitnego mecenasa zapytać o to, o, właściwie o to umorzenie postępowania w sprawie uchwał sejmowych, jakie przedstawił nam Trybunał Konstytucyjny. Czy to pańskim zdaniem, co wyartykułował w konsekwencji Trybunał, jest kapitulacją tego Trybunału, czy to jest wreszcie przejrzeniem na oczy i odniesienie się do litery prawa? Na czym się zasadza ten no, gwałtowny spór?
To ponad sporem istnieje coś, co, co jest kryterium praworządności, funkcjonowania każdego organu państwa, mówi o tym konstytucja, w ramach legalnych tylko jego kompetencji. Twierdziłem i twierdzę, i dzisiaj potwierdził to, potwierdziła to większość tych sędziów, którzy orzekali, że rozpoznawanie indywidualnych uchwał wykonania prawa przez Sejm czy przez jakiś inny organ nie jest to kompetencja Trybunału Konstytucyjnego. Bo jaka jest kompetencja? Kompetencją Trybunału Konstytucyjnego jest organ kontroli normy prawnej jako zgodnej systemowo z konstytucją. Można powiedzieć, że Trybunał Konstytucyjny jest negatywnym ustawodawcą. To znaczy nie ma inicjatywy ustawodawczej. Odjęliśmy mu, pracując nad tą konstytucją, która obowiązuje z dziewięćdziesiątego siódmego roku, mimo że takie postulaty były, możliwość powszechnie obowiązującej wykładni treści przepisów konstytucji. On może tylko w zakresie norma prawna, norma konstytucyjna. I z tego wynikają obowiązki dla władzy ustawodawczej, skorygowania, jeżeli jest tutaj dysharmonia, a jeżeli tego Sejm nie zrobi, to samoczynnie po okresie określonym w orzeczeniu Trybunału norma taka przestaje obowiązywać, jest wykreślona z systemu prawnego.
Tak, ale to zapytam pana senatora,
A tutaj są uchwały, w związku z tym twierdziliśmy i twierdzimy, że to nawet jeżeli się zdarzy, tak jak tu się zdarzyło, że posłowie czy inny organ uprawniony skarży uchwałę, która nie ma charakteru normy powszechnie obowiązującej, nie wchodzi w system normatywny, tylko jest indywidualną decyzją, do której jest uprawniony w tym wypadku Sejm, to nie ma kompetencji i postępowanie, jeżeli już się zaczęło, należy umorzyć. I tak zrobiła większość. No, nie zrobiło tego trzech sędziów.
trzech sędziów, tak?
A to im wolno, bo tak jest, mają zdanie odrębne. Ja się zapoznałem z tym zdaniem odrębnym. No, ono jest dosyć niespójne moim zdaniem z tymi poglądami pozostałych sędziów i z naszymi, i z moimi poglądami, a troszkę na tym się znam.
Tak, a zapytam w takim razie, Czy tak daleko różne mogą być opinie na temat artykułu, na który powołuje się w swoim postanowieniu Trybunał? To jest artykuł sto cztery ustęp jeden punkt dwa ustawy z dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące piętnastego. Tak? Bo odniesienie do tego świadczy o bardzo różnej interpretacji prawa, skoro siedmiu sędziów, prawda, uznaje, że należy umorzyć i są zdania odrębne, i nawet przewodniczący Trybunału, pan y, sędzia Rzepliński, mówi, że nie cofnie się na milimetr, prawda, w żadną stronę. To czy tak daleko różnie można to prawo interpretować?
No każdy z nas może mieć indywidualne poglądy, ale skuteczność poglądy, to są poglądy.
Ale pogląda, ja pytam o to właśnie o literę prawa, tak? Mhm.
Niejako sędzia, profesor Rzepliński stawia się w zakresie tego, co reprezentuje, ponad prawem i ponad orzeczeniem samego Trybunału Konstytucyjnego.
Ale
Wypowiada posłuszeństwo prawu.
panie mecenasie, panie senatorze, czy w takim razie fakt, że profesor Rzepliński uznał dziesięciu sędziów orzekających w tej sprawie za pełny skład Trybunału, też jest jakimś wykroczeniem względem prawa, czy nie?
Moim zdaniem tak. Moim zdaniem tak, dlatego że weszła w życie, mimo że jest zaskarżona, ale obowiązuje zasada, że dopóki nie zostanie to stwierdzone, że norma prawna, która modyfikuje ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, dopóki nie zostanie uchylona jako niekonstytucyjna orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, to musi być stosowana i egzekwowana. Dzisiaj dotyczy to dosyć poważnej kwestii, bo musimy pamiętać, że przywróciliśmy większą rangę tą nowelizacją orzecznictwu Trybunału Konstytucyjnego. Bo jeżeli trzynastu sędziów, których dwie trzecie musi stwierdzić, czy jest zgodne, czy niezgodne, to ranga tego orzeczenia wzrosła niepomiernie i ranga Trybunału Konstytucyjnego. Oczywiście więcej muszę pracować nad tymi sprawami, bo nie mogę sobie rozdzielić na x składów tam siedmioosobowych, trzyosobowych czy dziewięcioosobowych nawet. Natomiast tu jest nadużycie pewne, dlatego że zasada legalizmu obowiązuje i zasada tego, że jest to prawo, które ma domniemanie konstytucyjności, dopóki nie zostanie uchylone orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego. I wymagany skład jest w tym wypadku trzynastoosobowy. Ma sędzia Rzepliński, prezes Trybunału, profesor, ma piętnastu sędziów do dyspozycji. Tym niemniej nie wyznacza trzynastu, tylko wyznacza, kontestując uchwałę i wybór Sejmu i sędziów, którzy mają uprawnienia do sądzenia, mówiąc, a mnie się to nie podoba, a ja właśnie, a właśnie, że nie będę stosował, a bo ja nie chcę.
Tak. Ale dzisiaj, zgodnie z prawem, to pełny skład oznacza trzynastu sędziów, prawda?
Trzynastu. Trzynastu. On zrobił tak, jak gdyby uznał, że Nie obowiązuje go nowelizacja i stawia się ponad Sejmem i ponad prawem. Problem jest jakie?
A jakie mogą być sankcje w stosunku do takiego przewodniczącego?
No i tu jest problem następny, dlatego że sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, prawdę mówiąc, odpowiadają przed Bogiem i historią, jeżeli są wierzący oczywiście. Natomiast e, e, mają odpowiedzialność zastrzeżoną w myśl tej ustawy czerwcowej, własnej ustawy, którą sami pisali, tylko przed składem Komisji Dyscyplinarnej Trybunału Konstytucyjnego. Kto może zgłosić zarzuty i wszcząć tę sprawę? W myśl tejże ustawy, jeszcze nie znowelizowanej, yy, prokurator generalny. Po naszej ostatniej nowelizacji tej ustawy czerwcowej o Trybunale Konstytucyjnym takie prawo ma jednocześnie prezydent i, i minister sprawiedliwości.
Minister Sprawiedliwości.
No, jeszcze być może będzie rozważana problem postawienia zarzutów naruszenia prawa i konstytucji, być może no, prezesowi Rzeplińskiemu.
Świadomego naruszenia, prawda?
No, on może mieć swoje widzimisię, natomiast zasady są zasadami praworządności, a on niejako postawił się ponad Polsce obowiązującym systemem prawnym.